Szanowni Państwo, dzisiaj nauczyciele w całej Polsce mogli usłyszeć bardzo dobrą nowinę na święta. Wczoraj Senat Rzeczpospolitej przyjął poprawkę gwarantującą 20% wzrost wynagrodzeń dla nauczycieli. Wystarczyło na tym posiedzeniu Sejmu poddać to pod głosowanie. Byliśmy do tego gotowi. Klub Koalicji Obywatelskiej złożył wniosek o to, by ta ustawa, te poprawki Senatu były dzisiaj głosowane. Sejm zakończył obrady, PiS stchórzył, nie chciał głosować tej poprawki, nie chciał zwołać Komisji Edukacji, która by tę poprawkę zaopiniowała. Raz jeszcze wzywamy rząd do tego, by w trybie pilnym analogiczne rozwiązania przyjął dla całej sfery budżetowej. Dzisiaj ci, którzy tworzą państwo polskie, pracownicy sektora publicznego, usług publicznych, służby zdrowia, nauczyciele, te wszystkie osoby oczekują realnej podwyżki w wysokości co najmniej 20%. Na to są pieniądze w budżecie państwa z tak zwanej premii inflacyjnej. Tak, te pieniądze będą w wysokości co najmniej 30 miliardów złotych. Wystarczy przyjąć dobre rozwiązanie, tak jak zrobił to Senat Rzeczpospolitej. Niestety, kolejny raz PiS zamiast zająć się problemami zwykłych ludzi, tych, którzy są dzisiaj najważniejsi, wybrał pana Glapińskiego. Tym zajmował się dzisiaj na Komisji Finansów. Wybrał człowieka, który ponad 1 milion złotych zarobił w zeszłym roku, plus premię w wysokości 600 tysięcy. A nauczyciele, lekarze, pracownicy ochrony zdrowia, służby mundurowe czy urzędnicy, oni wszyscy czekają na te regulacje. Dlatego Klub Koalicji Obywatelskiej oczekuje, że analogiczne rozwiązania, jakie wprowadził Senat Rzeczpospolitej do karty nauczyciela, znajdą się w całej sferze budżetowej. Jesteśmy gotowi do tego, by chociażby w najbliższym dniu roboczym po świętach przyjechać tutaj i przyjąć te senackie rozwiązania.
Jeśli są pytania, to bardzo prosimy z Państwa strony.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Wszystkiego dobrego.